Szczęść Boże, Julita Przyczka. Bardzo gorąco witam wszystkich Państwa i zapraszam na prognozę pogody. Niże z nad Wysp Brytyjskich i z nad wschodniej Europy rozdziela umacniający się układ wysokiego ciśnienia, którego centrum z nad Wysp Duńskich przemieszcza się nad Bałtyk. W całej Europie dziś słonecznie i bardzo ciepło. Najwięcej pogodnego nieba na zachodzie i południu kontynentu. Bez opadów, a na termometrach od dwudziestu czterech stopni w Moskwie i Warszawie do trzydziestu siedmiu w Madrycie. I zmieniamy mapę. W naszym kraju również pogodnie i ciepło, od dwudziestu jeden stopni na wybrzeżu do dwudziestu sześciu na ziemi lubuskiej i na Dolnym Śląsku. Wiatr słaby i umiarkowany z północy. Wzrost ciśnienia. Na barometrach w Warszawie około tysiąca dwudziestu dwóch hektopaskali. Przed nami jeszcze wędrówka do poszczególnych regionów kraju. Zapraszam.